Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś polecane zestawy komputerowe na luty 2023. Zaszło kilka drobnych zmian w porównaniu do zeszłego miesiąca. Zacznę jak zwykle od zestawów opartych o procesory AMD. Pierwszy z nich za 2800 albo 900 zł. Koszyk się zgadza, czyli mam źle, tutaj mam błąd w nagłówku, to będzie do poprawy, czyli 2900 zł, Ryzen 5500, do tego RX 6500 XT. Niestety na chwilę obecną jedyna sensowna karta do 1000 zł, nic lepszego nie znajdziecie. Pamiętajcie też o tym, że ona ma PCI Express razy 4. Także gdybyście posadzili ją na płytę z chipsetem B450, gdzie jest PCI Express slot PCI Express 3.0, nie uzyskacie na niej, na takiej płycie pełnej wydajności tego GPU. Stąd też między innymi dlatego znalazła się tutaj płyta B550, aczkolwiek nie tylko dlatego, ponieważ dostępność B450 jest bardzo kiepska, a do tego jak już są to w niezbyt fajnych cenach. Kolejna rzecz to dysk WD Blue SN570 zamiast Lexara. Obudowa Ventum 200 Solid. Tutaj mamy tylko jedno śmigło w komplecie na tyle, ale za to wentylowany przód wykonany z siatki, także do takiego setupu, takiego konfigu w zupełności ta obudowa wystarczy. Ale też, no, gdybyście chcieli wybrać sobie inną, bo akurat to Wam się nie podoba, albo macie na oku coś innego, to jak najbardziej nikt Wam nie broni. Pamiętajcie, jest to propozycja, nie jest to wyrocznia. 3400 zł, też Ryzen 5500, ta sama płyta główna, ale dużo wydajniejsza karta graficzna RX 6600 od MSI, najtańszy model, jaki znalazłem na x-komie. Podobna sytuacja jak z obudowami, jeżeli chcecie inną kartę z powiedzmy lepszym systemem chłodzenia, no to jak najbardziej możecie sobie ją wybrać. Oczywiście zazwyczaj to będzie to wymagało powiedzmy dopłaty 100, 150 czy nawet 200 zł. No i obudowę mamy już Ventum 200R, czyli mamy 4 śmigła w komplecie, 3 na przodzie, 1 na tyle, przód wykonany z siatki, także wentylacja lepsza jak w obudowie z poprzedniego zestawu. 3800 zł, też Ryzen 5500, ale jeszcze mocniejsza karta graficzna ze stajni AMD Sapphire RX 6650 XT za około 1800 zł. Niestety nie mamy już dostępnych RX-ów 6600, które były tańsze od tych z dopiskiem 50. Także nic na to niestety nie poradzę. I w porównaniu do poprzedniego zestawu zmian więcej tutaj jest brak. Zestaw za 4600 zł, już z Ryzenem 5600. O, widzę, że już nie mamy dostępnego zasilacza. No powiem Wam, że ostatnio mam, nie wiem, jakiegoś pecha. Co wrzucę zestawy na stronę, nagrywam film, to brakuje jednego, dwóch albo nawet trzech produktów. Mam nadzieję, że więcej nie będzie braków. Tego sezonika możecie sobie zastąpić innym zasilaczem. Generalnie jest problem z tymi tańszymi zasilaczami do 4 stówek, no ale znalazłem XPG Pylon, czy też Pylon, jak to woli. On będzie w kolejnych propozycjach, także możecie sobie tego Pylona, czy też Pylona wrzucić tutaj zamiast tego Seasonica. Mamy szybsze też pamiątki, bo Patrioty Viper 3733 MHz, Do tego RX 6700 od XFX. Dałem do Ryzena Ferę 5, bo ten box będzie no jednak głośny, nie ukrywajmy. I mamy też jeszcze troszeczkę inną obudowę, bo Signum 300R od Endorfy. Ok, jedziemy dalej. 4800 zł. Też Ryzen 5600. Do tego no, brakujący Seasonic niestety. Do tego RTX 3060 Ti. No i teraz powiecie, no kurczę, zestaw droższy, a kartę mamy słabszą. W rasteryzacji oczywiście <clears throat> ten RTX wypadnie słabiej od tego RX 6700, ale za to lepiej wypadnie w ray tracingu. Rzecz jasna, przy takim kalibrze karty no trzeba będzie się pewnie z ray tracingiem posiłkować DLSS, no ale gdybyście na ray tracing stawiali, no to wtedy lepszym wyborem właśnie, jak mówię, będzie ten RTX. Dobrze. 5900 zł, też Ryzen 5600, ale karta graficzna RTX 3070 Ti, czyli mocniejsza od tego RX 6700, no i też lepiej sprawdzi się w ray tracingu. Wybrałem najtańszy model, jaki był dostępny w x-komie za około 3300 zł. Pozostałe podzespoły, jak patrzę, są dokładnie takie same. Także przechodzimy do kolejnego zestawu za 8700 zł. Tutaj mamy już Ryzena 5800 X3D. Bardzo fajny procek pod gry. Dlatego też w zestawieniu nie znalazły się żadne Ryzeny 7000, bo moim zdaniem nie ma <clears throat> takiego sensu. Rzecz jasna, mamy lepsze chłodzenie Fortis 5. Gdybyście na tym procku chcieli jednak renderować grafikę czy też wideo, no to proponuję Wam zainwestować w AIO 240, bo ten Fortis może sobie już nie poradzić. Te procki potrafią się dość mocno grzać, natomiast w grach problemu nie będzie. Właśnie, wcześniej wspominany już zasilacz XPG Pylon, czy też Pylon, 750 W, 650 niestety też nie jest dostępna. Tutaj mamy tak, platformę CWT, japoński kondensator główny, tajwańskie kondensatory na stronie wtórnej, przetwornica DC-DC, także za 400 moim zdaniem jest to całkiem ciekawa propozycja. Nie wiem, czy mówiłem, jak nie mówiłem, to powiem jeszcze raz, że dość ciężko jest z dostaniem zasilaczy do 400 zł takich w miarę sensownych. Dysk SSD Kingstona KC300 NVMe PCI Express 4.0 w dobrej bardzo cenie, 419 zł, bardzo fajna propozycja. Gdybyście oczywiście chcieli ten dysk sobie wrzucić do zestawów poprzednich, które Wam pokazywałem, jak najbardziej nie stoi nic na przeszkodzie. Większa obudowa, Regnum 400R, no i mamy RTX 4070 Ti od Zotaca w rekomendowanej cenie <laughs> 4429 zł. Były przez jakiś czas dostępne RTX 4070 Ti za około 4200 zł, ale niestety się już wyprzedały, także to był też najtańszy model, jaki udało mi się dzisiaj dla Was znaleźć. Ok, zestawik ostatni już za prawie 11 tysięcy złotych, też Ryzen 5800 X3D, płytka, bo nie mówiłem o tym wcześniej, w poprzednim zestawie była ta sama, czyli MSI B550 Tomahawk, bardzo fajny mobas za niecałe 9 stówek.
Nie ma sensu tutaj pchać się moim zdaniem w żadne płyty X570, które są droższe, bo ten Mobas sobie spokojnie z tym poradzi. Jako już jest to zestaw za 11 tysięcy złotych, no to dałem tutaj też więcej pamięci RAM, dokładnie 2 razy 16 GB, 32 w sumie, 3600 CL16, aczkolwiek większość gier tak czy inaczej zadowoli się pamięciami 2 razy 8 GB. Od Was zależy, czy chcecie dołożyć do tych 32, czy też nie. Co dalej? Zasilacz 850 W, Supremo FM5, 7 lat gwarancji, przetwornica DC-DC, wszystkie japońskie kondensatory i do tego mamy jeszcze certyfikat 80 plus Gold. No i RTX 4080, też najtańszy model, jaki znalazłem w x-komie za niecałe 4300 zł. Także jak na RTX 4080 cena całkiem spoko. Tak wygląda propozycja zestawów opartych o procesory AMD, a teraz przechodzimy już do Inteli. Pierwszy zestaw za 1300 zeta, typowo do pracy biurowej. Tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek graniu, także nie będę na nim się zbytnio nawet tutaj rozwodził i przejdę od razu do drugiej propozycji za 2700 zł z Intelem 10105F, czyli bez wbudowanego układu graficznego. Płytka H510M, nie ma żadnych 560, Amba po prostu wymiotło, dlatego dałem tą płytę. No tutaj na tym Mobasie nie pogonicie pamięci wyżej jak 3000 MHz, także trzeba mieć to na uwadze, aczkolwiek z drugiej strony 3000 MHz w połączeniu z takim prockiem i z taką kartą graficzną jest to RX 6500 XT, to i tak jest przerost formy nad treścią, szybsze pamięci wiele by Wam tutaj nie dały. Ok, zestawik za 3,5 tysiąca z Intelem i3 12100F. Tutaj mamy Mobasa oczywiście już z chipsetem B660, jako jest to 12 generacja procesorów Intela. Też jedna z najtańszych płyt, jaką udało mi się znaleźć. Niestety ten chipset nie jest tani, nie ukrywajmy. Pamięci 3200 MHz, też w zupełności ta szybkość wystarczy do takiej karty graficznej i do tego procka. Karta jest to RX 6600, czyli mam tutaj tak naprawdę będzie identyczna sytuacja z kartami jak w przypadku procesorów, znaczy komputerów opartych o procesory AMD. Większych zmian tutaj nie będzie. Ok, zestawik za 3900 zł, też i trójeczka 12100F w połączeniu z RX-em 6650 XT. Można wprawdzie byłoby tutaj dać i piątkę 12400F, ale moim zdaniem z tą kartą ten procek sprawdzi się naprawdę bardzo fajnie, nie ma sensu przepłacać. Pozostałe podzespoły są takie same jak poprzednio. Zasilacz 500 W też w zupełności wystarczy, z dużym zapasem. 4900 zł. Tutaj mamy już właśnie piątkę 12400F. No, brakujący niestety Seasonic, czyli zastępujecie go innym zasilaczem. Szybsze pamięci 3733 MHz. Znaczy na tym procku od razu mówię.
Większość tych procków w Gear 1 ogarnie szybkość pamięci 3600 MHz, ale są to bardzo fajne memki w dobrej cenie, także obniżcie sobie taktowanie na nich na 3600, obniżcie sobie opóźnienia powiedzmy na CL16, może uda Wam się trochę zejść niżej i będzie naprawdę fajnie. Płyta już lepsza jak poprzednio, B660 Gaming X od Gigabyte'a. Na niej spokojnie możecie wsadzać sobie i dziewiątkę i sekcja wytrzyma, nie ma problemu, ja sprawdzałem, testowałem i płytka daje radę. 700 zł jak za ten chipset to jest moim zdaniem dobra cena. No i mamy RX 6700 właśnie od XFX, ten, który był w zestawach z AMD. Do procka dałem też Ferę 5. Można się pokusić o Spartana 5 jak najbardziej, też w zupełności z tym prockiem sobie poradzi, ale gdybyście odblokowali limity na tej płycie, oczywiście będzie to jak najbardziej możliwe na tym procesorze, no to ta Fera moim zdaniem będzie lepszym wyborem. Ok, jedziemy dalej. Zestaw za 5100 zł, też ta sama i piąteczka, ale mamy RTX 3060 Ti. Przypomnę, lepiej sprawdzi się ta karta w ray tracingu w porównaniu do RX 6700, ale w rasteryzacji wypadnie od niego słabiej, także miejcie to na uwadze. Pozostałe podzespoły takie same, brakujący Seasonic. No, będę się czepiał, ale powiem Wam, że naprawdę ostatnio mnie to trochę drażni. A fajny zasilacz był w dobrej cenie. Dalej, 6200 zł, też ta sama i piątka 12400F i RTX 3070 Ti. Tutaj się powtórzę, bo mówiłem to przy każdej praktycznie prezentacji moich polecanych zestawów. Można dać oczywiście Intela i5 12600KF i będzie wydajniej na pewno, ale są sporo droższe i ta wydana kasa, różnica w wydanej kasie między tą i piątką a 12600KF jest no, niewspółmierna do tego, ile zyskacie na wydajności. Więc moim zdaniem to jest taki sweet spot połączenia właśnie tego procka z tą kartą graficzną. Będzie to odczuwane tak naprawdę w 1080p najbardziej w grach typowo procesorowych, natomiast w grach takich, które leżą bardziej na samym GPU, większych różnic nie poczujecie. Ale jak mówię, jak najbardziej możecie dać tutaj sobie 12600KF i ta płytka spokojnie go ogarnie. Przypomnę, ona ogarnie nawet mocniejsze procki jak i7 i i9. Zestaw za 8400 zł. Tutaj mamy już 13600KF, czyli 13 generacja procków. Bardzo fajny procek do gier. Ogarnie nawet dość mocne karty graficzne. Ja generalnie planuję zrobić taki test właśnie 13900 versus 13600 versus RTX 4090. Zobaczymy, ile na wydajności stracimy, czy w ogóle warto jest dopłacać do i9 względem tej i5, ale to się okaże. Tutaj mamy właśnie zasilacz już XPG, o którym mówiłem wcześniej. Chłodzenie do procka oczywiście mocniejsza jak Fera, no bo pewnie Fera by sobie jakoś tam poradziła w grach z tą i5, ale moim zdaniem lepiej dopłacić do Fortisa. No i Kingston KC3000, przypomnę, bardzo fajna jednostka w dobrej cenie, Gen 4, czyli PCI Express 4.0. Mamy też większą obudowę, bo Regnum 400R, no i mamy RTX 4070 Ti od Zotaca w cenie rekomendowanej.
Dobra, ostatni zestaw. No nie teraz, nie teraz, nie teraz. A właśnie, telefon trzymam pod mikrofonem, mam nadzieję, że nie będzie żadnych spięć. Oby, bo będę musiał wszystko od nowa nagrywać. Dobra, ostatni zestaw za ponad 11 tysięcy, prawie 11,5 tysiąca z i7. 13700KF, bo mam tutaj RTX 4080. Aczkolwiek ten 13600KF i piątka też sobie z tą kartą bez problemu poradzi. Także jeżeli nie walczycie o każdy FPS, to możecie spokojnie 13600KF tutaj wsadzić i będzie też sporo taniej. Płytka ta sama co poprzednio, nie będę się powtarzał, wiecie, o co chodzi. Do tego procka dałem już chłodzenie AIO 240, zasilacz 850 W, FM5 Supremo. Mówiłem na jego temat wcześniej, także nie będę się powtarzał. 7 lat gwarancji, bo o tym właśnie nie mówiłem, że ma 7-letnią gwarancję. No i ta sama budowa, no i 32 GB pamięci VRAM, 2x16, Kingston Fury 3600 CL16. A jak mówię, w 99% gier wystarczy Wam 16 GB, czyli 2x8. Od Was zależy, co zrobicie. Moi drodzy, tak wygląda moja propozycja na luty 2023. Jak macie jakieś uwagi, to śmiało piszcie w komentarzach. Ok, moi drodzy, na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.